I często słyszę od Was pytanie, jak to jest możliwe, że ja mam tyle energii, ale to jest właśnie to, to nie chodzi o moją energię, chodzi o moje zasoby. Ja bardzo świadomie wszystko, co się w moim życiu pojawia i małego, i dużego, a wiem, że już mnie nie definiuje, albo mnie nie karmi, albo mi nie służy, robię proces zamykania. To jest zestaw procesów i rytuałów, bo to trzeba odłączyć na wszystkich poziomach, na poziomie mentalnym, na poziomie ciała, cholernie ważne, a my o tym totalnie zapominamy i później się dziwimy, że no ja wiem, że to, że to już nie powinno działać, ja wiem, że to mnie nie powinno trzymać, a dalej mnie ciągnie. To znaczy, że na poziomie ciała to nie zostało, nie zostało uwolnione. I na poziomie energetycznym. To są te cztery poziomy, które potrzebują być zaopiekowane przy każdym domknięciu. Dla mnie to domykanie to jest takie przejście przez bramę. Domykanie starego to jest dojście do bramy, później jest to przechodzenie przez tą bramę i wychodzenie do nowego, to jest przejście na drugą stronę. My bardzo często nie chcemy domknąć, dlatego że nie wiemy, jakie jest to nowe. Nie mamy wizji nowego, więc trzymamy się starego. To jest tak, lepiej wróbel garści, aniżeli nie wiadomo, nie wiadomo co, nie wiadomo gdzie. Dla nas, dla, dla żeńskiej energii, dla, dla energii tworzenia, dla energii kreacji, dla energii nowego, to robimy sobie bardzo często wielką krzywdę tym pomysłem, że ja puszczę stare, jak mi się nowe objawi.